Piades, śledztwo. Mówisz kuchenka turystyczna. Tak, nówka nie otwieram. Ale to czy, gazowa? Gazowa, na, na butle. Hmm. Czyli nie sprawdzimy, czy działa? No bo w Butli nie masz, to raczej nie, ale znaczy działać musi, bo jest nówka, nie? Taka nowa nowa, czy? Nowa nowa, ja ją zamawiałem rodzicom, bo rodzice w Niemczech mieszkają i tam było zagrożenie odcięcia gazu, i kazali sobie pozamawiać. I zamówiłem im i leżało. Nawet tego nie wypakowali. Patrzyłem to 60 euro nowa kosztyanie. No okay, chyba rzeczywiście nowa. No, tak jak im zamówiłem, podstawili na półkę i leżało. Przyjechałem ostatnio do nich na majówkę, bo to I mówię. No dobrze. To było w zestawie czy Tak, nie to wie? było w zestawie. Ma to jakiś iskrobnik? Nie ma. Tak? To co, zapalniczką trzeba odpalać. No, nie mam pojęcia, instrukcja pewnie jest tam w środku, więc... Ale obstawiam, że może być, że po prostu zapalniczką. Dobra, sprawdzimy. Szukałem tego na necie, to tylko strona producenta się wyświetla. Jakiś holenderski producent, coś to. A, bo to jest tak. Może być iskrownik. To to by jakieś jakiś pstryk no, coś, coś. Coś brzmi tak jakby pstrykały nie no, musiałbym mieć jakiś prądu podłączenia, cokolwiek, jakiś coś, żeby pstrykała, nie? Ja wiem. Dobra, <grym> ile to w ogóle warte. Czy mi tam bardziej zależy, żeby po prostu mnie to nie leżało, bo już mam no. tak zagracone, że... wzięłem w bagażniku nie? no. No jesteś, ale bez ceny. To są trzy palniki. O, jeszcze lepiej. Byłem pewnie że dwa. W media Expert, taka kuchenka kosztuje 160 zł. No, mówiłem, że tam gdzieś koło 100 coś będzie, no. 149, o, 140. Czyli wychodziłoby 5 dych. No. <grym> Standardowa procedura 5 dych. Pasuje ci to? No. Dobra, dajcie sobie i piszemy. Tak, tam, to musi działać, nie? Teraz się sezon, zacznie, to na pewno gdzieś weźmie. I to jest? Szybko telefon muszę odebrać, proszę cię, kuba. Co przede dawałem pod lata. proszę. Widzisz, się. że mam klienta? Czy nie zauważyłeś? Widzisz? Przepraszam. Spokojnie. No poczekaj Przecież sobie na spokojnie, to. nie? To się nigdy nie nauczysz, nie? Człowieku, my to kasę narobimy. Ja mam kredytowanie, e, robi nam kredytowanie, kurde, e, z tym, e, ze Sławkiem. Człowieku, no, zobaczysz laptopa. Teraz model laptopa. Dwa najdroższe zegarki. I mu, ona, bank nam musi potwierdzić SMS-em, dlatego przyleciałem szybko po telefon. Zajarzyłeś, Marcelo, nie? Ja? Bo inaczej nie dostaniemy sprzętu. A ty co, z Rydzenka Nie, jest między Międzyrobie. Wszyscy z międzychodu przyjeżdżają. Ostatnio, ostatnio, też goście, był z międzychodą. No, no to, to mamy załatwione. To jeszcze zakupy zrobię, ale to po prostu Tak? No to dobra, popatrz sobie. Ja tego telefon odbieram na szybkiemu. A ile masz kasy? No za dwie dwie, wczoraj się zostawiłem, tak, żeby cię dychem a na, na browara została. A jak będziesz do której robisz Lombardzie, to może interes zrobimy, jak ci przyniosę sprzęt. Nowy. Telefon zostawiłeś przyjacielu wiosny za 50 zł. Teraz zostawiałem wczoraj, bo nie miałem na browara. Wczoraj, za 50 zł. Tak. No. Ten. Ale mu, ja muszę mieć teraz, na, naprawdę muszę mieć ten telefon. No tak, tylko że tu masz złoty 43 odsetek. Kuba, zrób, żeby było dobrze. No, no, wczoraj już Ci podarowałem złoty 43, pamiętasz? Pamiętam. Dziś... Pijany nie jestem, Dziś dlatego przyleciałem z pieniędzmi, do, bo tyś, muszę do Mediamarkę tylko wracać. A to to na raty coś bierzesz? On bierze na rentę sprzęt. Tak żebyśmy mieli chociaż 20 złotych dla siebie, ale telefon ja muszę mieć, ja Cię proszę, ja telefon muszę mieć, Pani powiedziała, żeby przyszedł z banku mi potwierdzenie, dlatego szybko tu biegiem, przyleciałem. <laughs> o kur... A się wykończę nerwowo. Dobra, nie będzie, już te ci 3 Ci trzy złote podaruję. 20, tak, żeby dwie dychy miał, drobnych. Doń... No my tu zaraz będziemy. Tylko będę... Benewa... jest. Ty masz do mnie numer? Jedno nie odebrane, no, to jest mój, czy. Aha, Pani to wezmę na raty i przyniosą do Lombardu? Tak żebyśmy z dwie dychy mieli, zrób mi Kuba. Ja ci zaraz oddam. oddam co Ja ci mam ci. zrobić. No ja 7 potrzebuję. No to ci teraz oddam telefon, wziąłem tobie, jeszcze myślę dwie dychy potrzebujemy. Po transakcji całej. Ale ja nie mam nie mam tych pieniędzy. No to możesz telefon zostawić, to ci dwie dyszki pożyczę. No zaraz przyjdę ze sprzętem i z telefonem. No ja nie wiem co wy tam wymyślacie. <śmiech> <śmiech> Tego czasę na PS4 na pewno wezmę, bo... Czy na sprawa nie idzie na PS4 kupić nie, cyfrowej wersji? Czemu nie? Nie wiem. No na no, sklepie tego PlayStation nie masz. W ogóle? No, to... 2.18? W ogóle żadnego na PS4. No. Ale tego też. No tak, to. Tak. Nie, nie ma innego. No to cyfrowe kupujesz te gierki? No, czasem mi się zdarzy. Cenowo to tak, nie? Chyba, że jakieś tam promocje czy coś? Się... No jak, jak masz tego PlayStation Plusa, to tam gry na zatrzymać. A teraz chyba nie ma nie? PlayStation Plusa, teraz jest jakiś, jakiś pakiet trzeba mieć, nie? No tak, tak, tylko że to tam dalej masz promocje osobne na gierki wtedy, nie? Tam nieraz gierki po 20-30 zł. Tak, zobaczysz. no wiem, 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 też to chyba mali. No ale nie gra mi tam, i tak, po co za to płacę? Trochę tak. czasu mało, ale zawsze coś. Trzy yy, dyszki mogę widzieć Dobra, super. Yy, czy ja coś jeszcze chciałem? No razie chyba nie. Muszę troszkę zniknąć na sieci, żeby ćwiczyć. Ograniczyć te moje live Ograniczyć? Troszkę muszę ograniczyć, żeby puknąć. Mam takie przędzi. Nic nie wiesz. będzie? Tam jest na odpad, żeby połączyć kurę na <laughs> komputer. Ziemek mi dał kurę normalnie. Starszy, się jakoś mi pomóc, żeby wiesz... Tym wszystkim utrzymać. No to raczej nic nie będzie. Może to... Ale to jest do Xboxa. No i mi dało, żeby mi pomóc jakoś, nie? No na pewno, nie? Dobra, zobaczymy tego pada, bo to jest chyba do Xboxa Classic, jak się nie mylę. Spoko. Uważaj, że w jakąś część, częściej. Tylko nie sprawdzimy też czy on sprawny. Ale powinien być sprawny. Bo <laughs> niektórzy ludzie wiesz... Ma grali, zostawili sobie O takie przeciki dla ja niektórych ludzi. I to f... zbierają troszkę starszy sprzęt, To się przyda im. Po kilku latach. Ten stary pat, pad to było, że dużo kosztowałeś jak zniknie, nie? Na sieci. Takie modele. Tak Amerykanie zarabiają. Bo kasy. No właśnie chcę zobaczyć czy jest coś warty, nie? E, pogadać z Damianem, może później do mnie napisał na menadżerze, nie? Bo z dołu coś tam jest. Co tak jest znowu. Niby Korea przydajecie figurki i tak dalej i go się pisał, że od was zamówili, nie? Figurkę. No ale to, ale słuchaj, to... Jak u... Tak. Specjalnie cię tak nakręcaj. Dobra, ale jak będą mieć widzowie kilka figurek, to już nie jest nakręcenie. Gdzieś może być prawda. I musimy jakoś nagrać i to wszystko wyjaśnić. Wszystkim widzom. Ja ci mówię, że... Bo na jakieś tam... Te figurki, Dobra. ty widziałeś. Ale jeszcze afera jest taka, że piszą, że ktoś mnie ładnie okrada na sieci. I to będzie echo takie, że musimy tak wyjaśnić. Razem musimy nagrać i to wszystko wyjaśnić. Ale okradają cię jak? Po prostu moje osobowości, że przydawałem, że ktoś czepie k***a za hajs. O to łodzi. I to mieszają kurwa, z wami, że mam chojki k***a. sieciowe. Że przedaliście mnie, i tak dalej. I to trzeba wyprostować. Jak nie, to wy i ja dostanę podupkę. Ja razem musimy to wszystko wyjaśnić. Bo plotki są plotkami, wiesz, że później będą atakować ciebie i mnie. I Ale... dlatego musimy to wyjaśnić. Ale co sprzedają? Oni nie, nie rozumieją, plotki, że ktoś mi ukrada, które coś robi, żeby zarabiać na mojej osobowości które. Jak ja piszę w wyrazie, że nie sprzedawać, nie robicie figurki, a piszą, że ktoś sprzedaje figurki, i. Ja. Nie dole, Wyobraźcie sobie, że mój komputer, do momentu, kiedy Diagu mnie nie uratował, był mniej sprawny od niego, nie? Ja dole, jego masz. Pięciu ludzi wrobić dzień tym tymi no czyli mówi gdzieś nawet. jest wstępny prawdy, nie? I no. będą szukać problemu. Tak, ale plotki. To ja są wiem. właśnie plotki, mają to do siebie, że na nie zapanujesz, ludzie zawsze będą gadać. Dobrze, a jak kupią figurki widzowie, to już się pamięci ta plotka na sieci. I będą szukać. Dziury co, Czemu my się nie wypowiadamy na te plotki? Żeby wyprostować nasze sprawy. Interesowe. W waszej firmie i w mojej. Które ja robię. Specjalnie ludzie tak robią i czekają, żebyś ty zareagował, ale to nikt nie sprzedaje tych figurek. Ale... Dobrze, a... Ja chciałbym teraz kupić tą figurkę. Gdzie mogę ją kupić? No u mnie dwa <słyszynki> <śmany> Ale <zaraz mam. śmany> To ostatnia na dwie. Właśnie ci tu Jak przydywają, to ja... Napisałem pod moim filmikiem, pod tym figurkiem, Pokażcie czy kupujecie i no. pokażę tą stronę. Jak oni widzowie 10, robią zdjęcie i normalnie napiszą, że kupili od was, to macie przykle. No ale ja ale... chciałbym tą figurkę kupić. Ale tak, ale to Gdzie jest... ja mogę kupić? Słuchaj, Rozumiem. jak ludzie napiszą gdzie kupili tą figurkę i pokażą no. rachunek, to znajdą, kto sprzedaje tę figurkę. No tak. No tak no. dlatego mhm. musimy tak na ciebie wyjaśnić, żeby znaleźć w innym wajce gdzie... Robimy figurki, nie, kup... ale mieszają Twoje nazwy. A nie, bo no ja jestem tego świadomy i wiem, że nikt tego nie sprzedaje i nie ma sklepu, gdzie możesz to kupić. A nie, to, jest prostu to jest po jest w internecie wygenerowane. Tak, a jak ludzie robią zdjęcia, że normalnie zostali przez prze przesyłkę, i tak dalej, robią filmik, że normalnie otwierają paczkę no to... do matu i wyciągają figurkę moją, Czyli a nie to był handel. Mogę to już już powiem, się Bo się śpieszę. Bo się śpieszę, panie Kubo, naprawdę weź, się chwilą odebrałem, weź, potrzebuję szybko pieniądze, do lecę. Tak, załatwiłem, SMS y Poczekaj, obsłużę klienta. Aha, dobra. ale z tak na... tych. Dobra, ale tak inaczej, wiesz o co mi chodzi, nie? Mniej więcej wiem, o co, o co ci chodzi. Chciałbym zobaczymy... ci to wytłumaczyć, ale ciężko. Słuchaj, idzie. Ale jak naprawdę udowodnią, że kupuję figurkę, to... tak jak powie, że to nie robią przeciwko mnie? Jak ludzie będą kupować moje figurki? Ale zobacz, to chodzi o to. To jest przykład. Że te figurki możesz sobie zrobić nawet ze swojej postaci. Ja mogę zrobić. Ale jak oni zamawiają moje figurki, a bez mojego prawa, to jak hmm. mogą. wysłać bez mojego pozwolenia? To jest moja cała postać. To jest zakazane. No tak, no i ty wtedy musisz y, jakoś zareagować. Pod to, ja tylko zareaguję. Ty. Ja w swoim imieniu nie mogę nic zrobić. Wiem. No. Ale tam jest nazwa. Nie mogę go Pan przydaje figurki. Już kończę i idziemy. A widzisz, że... Dobra ka. Ty masz znaczy, teraz ja mam zim k do wyjaśnienia, tak? Też. To jest proste. Że mnie uszkodzić jemu ka opinii i mi. On ma dobrą opinię. Ale my w ogóle nie, tak? Oni zaczęli, ja tu nie występuję i mam problem. Bo jak nie k***a w pierwszym odcinku, to nie miałbym takiego problemu. Podpisz mi tam tego padzika. Myślę, Za bardzo się przejmujesz trochę. Tak inaczej, ale Ludzie to... cię podkręcają, specjalnie ci wysyłowają zobaczymy... takie linki. Dobra, ja sobie zrobię tak śledztwo i znajdę. <laughs> Bo tak inaczej to jest u mnie prawa, że wykorzystują moją postać i sprzedawałem figurki bez mojej wiedzy, to też jest nielegalne. Takie są jeśli przepisy. jeśli rzeczywiście ktoś robi zarunek tak i to sprzedaje I przydaje. Tak. Przeciwko mnie, to się tak. zgadzam z tobą. I Ja tego będę szukał. Dowodów, tak? Ale jak ludzie porączą zdjęcia, gdzie może kupować, to znajdę w innym Ja ci nawet mogę to zamówić z tobą i ci pokazać, że zamówiłem jak chcesz. Tak, i wtedy oskarżę tą firmę, i tak dalej, i normalnie zakładam sprawę. Zaruszenie mojej niezgodności. <śm> sprawę założyć. Wiesz, ile to kosztuje, stary? Kurde. Wobec interesu. Mówię, każdy groch jest potrzebny na utrzymanie tej hotelu. Fajną chatę dostałeś, widziałem. Ten nie ten dostałem, co zrobiłem, że tam mieszkać, zapłaciłem 1500 zł i jeszcze muszę zbierać 700 wyjmuję tą chatę, nie dostałem. A nie umeblowane wszystko? I muszę teraz utrzymać, żeby dalej zarabiać. A to gdzie? Tu gdzieś blisko? Nieważne gdzie, nie ważne gdzie, nikt nie będzie wiedział, bo ja sobie święcę spokojnie i mieć normalne warunki, żeby normalnie działać. <laughs> bo jak to, to zniknie moje życie... <laughs> I mogę się na szyję. I teraz jest się, no nie? No. Chyba pozostał. <gry> Zgaś go. Zabacz. co was. Nie można załatwić. go w poniedziałek mogę odebrać sprzęt cały, laptopa za 5400. Czyli wzięliście na raty laptopa za 5400, tak? No na emeryturę, Sławek wziął przecież, nie? No i kto teraz będzie to płacił? No on przecież płacił, że będzie sobie grał w gierki i on będzie go spłacał. Tak, on będzie sobie grał w gierki. To już myśleliście pewnie, że dzisiaj, nie? Wam go dadzą i od razu do lombardu by był. Tak? No. <gry> A tak musicie czekać do poniedziałku? Tak. I w poniedziałek przyjdziecie z nim, tak? Dokładnie tak, nie? Tak. I 5400 będzie trzeba płacić przez 3 lata. Nie. 2 lata i 7 miesięcy kobieta obliczyła. A czy to coś zmienia? Kto to będzie płacił? Nie ty. Nie. A kto będzie zastawiał sprzedawał lapka? Mamek. Oj, ludzie. że dzisiaj masz dobrze, trochę widzę sobotę. Bardzo dobrze, jak ty trzy razy już dzisiaj od rana u mnie jesteś. Tym no on... przechodzę, odbieram, bo tam mówi laptopa, sobie włącz telefon, potwierdzenie chcę. potwierdzenie z banku chcę. czy zakredytowali. Ten telefon oszołom nie ma. Ja tam sobie do jutra bez telefonu wytrzymał. Dobry. Dobry. Wi-Fi przyjmujecie. Jak? Wi-Fi. Jakie Wi-Fi? To co to jest za kreskostacja? To jest. No, gdzie w domu masz Wi-Fi, ja to dostałem w prezencie już. No i do czego to służy? Jak? Do czego to służy? No, jak masz w telefonie takie te. No, kreski takie. No, to co z nimi? To jest Wi-Fi, tam ka w kartach też chodzi. Ja, no ale jest leko, kurwa. Jak? Jak? Ja nie wiem, Oni kupowali z Frenem? Kupowali na współpracy, to odcinki robią? Tam jest jest bardziej upokorny od drugiego. Router, router, router chyba prostu, mi się daje. No. Tylko w domu już mamy router to po cholerem. W sumie to kurwa Heimerdinger jest. Nawet te włosy tutaj takie ma. Kurwa ostatnim mnie na midzie o... Do konta, ku... do konta! A to dostałem w prezencie już. Także mogę coś sprzedać. To używane było czy nowe? Znaczy Używa. stało... No, ja wiem że 2-3 miesiące. No. A jak już remont zrobili, to już wszystko jest okej okay. i cały czas to jest. Kable wszystko są. Ile dasz, to tyle wezmę. Pali się ktoś. A pytałem się tego no, moje, mojej siostry syna, nie? A co zrobisz, to wezmiesz. 249 złoty nowy. Ile dasz? Wszystkie? To jaki sobie wykupię jeszcze. No. Można zrobić. Dzięki. Na sprzedaż? Tak, tak. Nie chcę go widzieć na oczu. A trzeciego ten zegarek yy, z bransoletą, ten złoty. 10 złotych, 10 złotych. Yy, 279, ja go biorę. Kurde, ale pełny. Na listce. Karty nie ma? Wyciągnął pan? Karty nie ma, Wyciągnęłem. Mogę wsadzić sporoce, przynieść. Nie, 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 nie No, sobie tego wystarczy kartę wsadzić no Mówi, że 20 zł dostanę. <grych> ja, nie, nie Kto tak powiedział? No ten, Mariusz. Nie wiem, czy go znasz. Nie. Mechanik elektryk. Kupuje się ze strażakiem. W straży, w straży pracuje. Podpisik? Imię i nazwisko, tak? Może być. I ten, Mariuszowi zaradaję. Dobry klient jest ten. <grych> Drogą tam nie sprzedam. Tak? Tak powiedział. A, -a. <grych> A ten telefon, co Radmi to wziął. On teraz w czasacji w niedzielę jedzie. Bo wypadek miał. Ja widziałem pana pan z taką walizką czarną chodzi? No tu mam. A ma pan ją? No. A co pan tam nosi? No wszystkie dokumenty. Byłem dzisiaj ten, bo kartę. Z ja, wie... żubra dostałem, bo przecież z powrotem do żubra. Aha. No, a emerytury się nie dostałem. I z dokumentami pan chodzi? Tak, wszystkie dokumenty tu mam, i lekarskie, i to wszystko, i krzyżówki, a... mogę. nie <grym, grym, grym>, dnia No dnia. Na razie. Jak wino, łapie, to ci przywiąz, Nie trzeba, nie, nie trzeba.